Stwierdzam, że w domu to naprawdę jest zawsze tyle roboty. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy wszyscy, ale ogarnąć chatę to jest normalnie mistrzostwo, no, mistrzostwo. Nie, nie to, żebym była jakąś, ja nie wiem, zapaloną, jako zapaloną krejzolką, że musi być czysto, bo dom to muzeum. Nie. No ale czasami trzeba go ogarnąć. Powiem wam szczerze, że jest tej roboty trochę. Ciekawe, czy tak każdy ma. No i oczywiście ja zawsze notorycznie piorę. Notorycznie. Ja nie wiem, nie jest tyle zawsze rzeczy do prania, że to jest szał ciał. I składanie później, i rozwieszanie. Sprzątanie to nie jest jakaś moja mocna strona, domena. Nie, żebym uwielbiała, lubiła i kochała. Ja wiem, że w domu ma być czysto, więc ogarniam jak mogę, ale nie jestem krejzolką, że dom to muzeum. Oj nie, nie ja. Ciekawa jestem, jaki, jaki macie do tego stosunek. No dobra, myję tą wannę, bo trzeba. Trzeba wymyć łazienkę, prawda, raz na tydzień co najmniej. No nie, no nawet częściej. No trzeba takie generalne porządki. Więc ja dzisiaj robię takie generalne, ale zaraz pójdę pobiegać, bo nie samym sprzątaniem człowiek żyje.
Izabelunia, dzisiaj zarobiona jesteś. Jejku, co ty robisz? Przecież to zawsze ja takie rzeczy robię.
Tak.
Chodź, ugotowałem obiad, chodź, chodź, chodź na dół.
Tak, aha, gotowca.
Ugotowałem obiad, już nie musisz nic robić.
Tak.
O, a tak?
Kibel sprzątam! Kibel! <laughs> Trzeba.
Ale fajnie. Ja to lubię.
No jasne, baba nie? W, ten, w kuchni, w sprzątaniu zaraz pranie trzeba rozwiesić.
Ale ja dzisiaj...
Arkadiuszek, pranie trzeba rozwiesić.
Dobrze, ugotowałem obiad. Chodź.
Tak.
O, dzwoni poczta.
Coś przyszło.
S F D przysłał paczkę.
Tak, dzień kuriera dzisiaj.
Tak. Pamiętajcie, że tam na Julia dziewięćdziesiąt dziewięć macie dziesięć procent stałego rabatu, który łączy się tak samo.
Na narkotyki!
O, narkotyki? Wow.
Nie no, słuchajcie, teraz musimy dbać o odporność yy, i dlatego S F D dba też yy, o nas i o nasze zdrowie. Zadbajcie, użyjcie kodu Julia dziewięć dziewięć, kupcie tabletki na odporność i probiotyki, które są bardzo ważne dla naszych jelit, żołądka i wszystkiego.
A tam na stronie są teraz takie duże rabaty, po trzydzieści procent.
Są takie duże rabaty i one się łączą z moim kodem, więc jest po prostu mega, super, hiper fajnie.
A, ekstra. O, przyszła Izabelunia.
Co dostaliście?
Izabelunia. I obiad przygotowałem, chodź.
Tak.
Dla mnie nic, tak, obiad.
Chodź, chodź, bo ładna. O, jaka pupka ładna.
Arkadiuszek, i co tam ugotowałeś dzisiaj?
Nie Arkadiusze, tylko Giovanni, Giovanni. Dzisiaj mamy risotto, risotto, czyli włoskie jedzonko i za chwilę będzie specjalito, specjalito, ekstra panole i będziemy zaraz jedli.
Jedli.
Siadaj, kochanie, będziemy aperitif, aperitif.
<laughs> Arkadiuszek, a ty w ogóle dasz mi widelec?
No mam.
A dobra, dzięki.
Usiądź, kochanie, księżniczko, przy stole, będziesz jadła teraz.
To, co ugotowałem. A gdzieś to, Izabelunia, byłaś?
Byłam pobiegać, słuchajcie, niecałe trzy kilometry. Jest dobrze, jest dobrze. dwadzieścia trzy minuty. Nie jest źle. Ostatnio jak biegałam, to w pół godziny zrobiłam niecałe trzy kilometry, więc dzisiaj jest już lepiej. No i kontynuuję. Muszę dobić do tej... Znaczy muszę, ja nic nie muszę. Chcę dobić do tej mojej szósteczki. Co najmniej piąteczkę, żebym biegała co drugi dzień. A ty, Arkadiusz, miej się na baczności, bo zaraz cię rozliczę z tego, co mi zrobiłeś, jak wychodziłam z domu. Tego żeśmy nie pokazywali, ale byłeś niegrzeczny.
Jaki niegrzeczny, no zrobiłem ci kromkę z masełkiem i z miodzikiem.
A, to nie chcesz pokazać, jaki byłeś niegrzeczny.
Bo jestem grzeczny.
Miej się na baczności, chłopaku.
Dobrze. Polska nie chciała, a zobaczcie, co, co wpitala.
Wpierniczam tak, czarną porzeczkę, yy, to jest dżemik sto procent na naturalnym tylko soczku, bez żadnych cukrów. Nie będę reklamowała firmy, oj nie. No i Arkadiuszek zrobił naleśniczki bezglutenowe i bezcukrowe, więc ja sobie mogę na to pozwolić po biegu. Mogę. Mogę?
No i dobrze.
I nie krzyczałam na niego. Nie. Kocham go.
O!
<laughs> Arkadiuszek, to jest twój dzień!
Kurde, czekałem na niego pół roku.
No, mm. Pycha. Ale obiecuję, bo już do mnie tutaj niektórzy pisali, jak robiłam Instastory, że Arkadiusz robi naleśniki, żeby dać, żeby dał przepis. On to wszystko robi z głowy, więc ja, moi drodzy, nagram wam to kiedyś po prostu, co on dodaje, ile czego. I będzie, jak to było, Giovanni w kuchni. Także naleśniczki na pewno będzie przepis tutaj na moim blogu. Na pewno, na sto procent.
Nie z głowy, ale z przepisu, ale sam go opracowałem, więc pokażemy go na żywo.